Ogólnopolski Sojusz Oświatowy. Gdyby te listy czytał świat, to pewnie by się zmienił, a mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Tak pisał Andrzej Sikorowski. Wydał pierwszą płytę pod koniec lat osiemdziesiątych, zapoczątkował Fundację Dziecięce Listy do Świata. Od grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku wiele się wydarzyło. Teraz w dzisiejszych czasach szkoła dialogu, czyli uczymy nauczycieli, uczymy nadzór pedagogiczny, yy, organy prowadzące, ale przede wszystkim dzieci, w jaki sposób rozwiązywać konflikty. Mediacje rówieśnicze, kapitan konfliktu i sternik porozumień. I nauczyciela. I to chyba najważniejszy punkt. Bo dla nauczyciela, który samodzielnie znajduje w sobie tą żyłkę mediatora, który chce, aby wokół niego szerzyła się mediacja, żeby było bezpiecznie. Jeśli widzisz w sobie talent kogoś, kto pośredniczy konstruktywnie w rozwiązywaniu konfliktów, to skorzystaj ze szkoły dialogu. Przystąp do Ogólnopolskiego Sojuszu Oświatowego. A tam znajdziesz organizacje, które wspierają mediacje szkolne i rówieśnicze. Mediacje w oświacie.